A był wtedy w parku praskim Luna Park. Czego tam nie było? Karuzela, prawdziwa, łańcuchowa, labirynt, strzelnica, ale przede wszystkim drewniana kolejka górska. Od samego patrzenia kręciło się w głowie. Co robimy?
Co robimy? Sprawdzamy, na ile można opowiadać o Pradze językiem baśni magicznej.
Przywołujemy legendy,
Łączymy sztukę opowiadania z teatrem przedmiotu.
gramy.
I śpiewamy. Ciki, ciki, ta! Ciki, ciki, ta! Bum, bum, bum! Dlaczego w herbie Pragi jest latający święty domek?
Czemu Praga i Prażanie, a nie prażona kukurydza?
Jak my go powstrzymamy? Przecież spalimy całą Polskę. Inne zwierzęta popatrzyły na świnię i pomyślały, że co, że jak tak ty będziesz, to ludzie tutaj przyjdą? A świnia powiedziała, jak zobaczą taką tłustą świnkę jak ja, to przyjdą. No i słuchajcie, i ta świnia.
Praskie małe historie.
Czyli nasze laboratorium opowieści. Zapraszamy Was serdecznie.